Nowa gwiazda Pytania na śniadanie w żałobie. Dopiero co wspólnie świętowali, a teraz muszą się pożegnać. Gwiazda, która dopiero od kilku dni pojawia się w Pytaniu na śniadanie, nie miała możliwości długiego radowania się z tej nowej telewizyjnej przygody. Musi bowiem mierzyć się także z żałobą. O problemach w tej rodzinie mówiło się już od dawna. Gwiazda Pytania na śniadanie nie rozpoczęła pracy w najlepszych okolicznościach. Zawodowy sukces nie zawsze idzie w parze ze szczęśliwymi wydarzeniami w życiu prywatnym. Przekonała się o tym nowa gwiazda Pytania na śniadanie, którą w ostatnim czasie los doświadczył w dwójnasób. Choć na ekranach śniadaniówki TVP nowym prezenterom uśmiech nie schodził z twarzy, w głębi serca nie wszystkim było do śmiechu. Co wydarzyło się w rodzinie jednego z prowadzących? Każdy dzień może być ostatnim. Rodzina gwiazdy, Pnś, była przygotowana na najgorsze. Nowa postać w Pytaniu na śniadanie od jakiegoś czasu nie mogła w pełni swobodnie zaangażować się w pracę. W głowie miała bowiem problemy, jakie tyczyły się jego krewnej. Choć ostatnie wieści w sprawie schorowanej seniorki nie pozostawiały dużej nadziei, nikt z rodziny do końca nie był przygotowany na jej odejście. Trzeba się pogodzić z nieuchronnością pewnych rzeczy. Zdajemy sobie sprawę, że każdy dzień może być ostatnim, mówił jeden z jej bliskich na łamach Twojego Imperium. Ostateczne pożegnanie przyszło kilka dni później, a członkowie zatroskanej familii muszą teraz połączyć żałobę z przygotowaniami do pogrzebu. Który z prowadzących poranne pasmo TVP będzie musiał stawić temu czoła? Nowy prezenter, Pytania na śniadanie, w żałobie. Kogo pożegnał? Świeżo upieczony gospodarz Pytania na śniadanie, na antenie państwowej telewizji pojawił się wraz z ojcem. Rodziciel nie ukrywał dumy z ambitnego przedsięwzięcia swojego syna i tego, że będzie mógł sprawdzić się w nowej roli. Niestety, teraz jego uwaga zamiast na dorosłej pociesze, skupi się na pożegnaniu zmarłej 97-latki. W tym dojrzałym wieku żywot zakończyła schorowana matka gwiazdora popularnej telenoweli, a także babcia Roberta Stockingera.
Mowa o Barbarze Barskiej, cenionej wokalistce, która muzyczną karierę poświęciła dla rodziny. Panu Tomaszowi Stockingerowi słowa wsparcia i wyrazy głębokiego współczucia z powodu śmierci mamy składają realizatorzy serialu Klan. Myślami i sercem jesteśmy z tobą, czytamy w nekrologu zamieszczonym w Gazecie Wyborczej. Kondolencje należą się więc również Robertowi Stockingerowi, któremu przed kamerami porannego programu TVP od kilku dni partneruje Joanna Górska.